Ernie.
Ej, czemu spectating?
No bo runda już trwa. Hubert musi znaleźć Wolfa.
Aha. O Boże, Ernest, Ernest.
No ja tu utknąłem z kamerą na parkingu, nie? I...
Ernest nie, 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 nie wyjdzie to w chuj.
Yy, aha, i, i robimy
Mówisz?
Nie ma chuja.
ten, nie?
Już za późno.
No dobra.
Co robimy?
No bo mieliśmy się umówić, bo bez sensu jak coś jest tą beczką, nie? Chyba że już coś jest tą niebieską beczką tam.
Aha.
A co to, o co tam chodzi z tą niebieską beczką?
No bo jest takie pomieszczenie, się wchodzi na piętro.
Ale teoretycznie jest nas więcej, nie? To można to przeszukać szybko, podnosząc.
No dobra, to zróbmy, że można. No bo tam jest, no jak wejdziesz na piętro, to tam masz jakieś pięćdziesiąt beczek w jednym miejscu, takich samych.
No nie ma uciekania.
A kto uciekał?
Dalej, skończcie tą rundę. Też chcemy zagrać.
No, no on spierdzielił.
<laughs> O kurwa.
No uciekł.
To jest niemożliwe.
No on uciekł.
No nie ma uciekania, młody.
Ernest nie ma uciekania, wróć tam do niego. Ale to jest dobre pomieszczenie z tymi beczkami, powiem wam.
No byłeś tam, gdzie te beczki?
Tak. <laughs>
No dalej! Bigo! Nie złoma! Z karabinu.
Jak ty go oglądasz?
No słyszałem, że bije złoma. Co ty robisz?
A byłeś tą torebką na początku, nie?
No.
<laughs> Panowie, spierdalamy! <laughs>
A wyście...
A da się w nich zamienić?
<laughs> Ale zsuniemy.
Ale Mati, widziałeś? Taktycznie tak wyszedłem.
Ja.
Um, uh,
Ja się tu zbugowałem z kimś.
uh,
Mamy po grze.
Serio?
Nie, jest dobrze.
Zrobi nas w chuja. Hubert, przyznaj się.
Naprostuj się ktoś tu obok.
Jak ktoś tam drzwi otworzył.
to to jest bug. Nie przejmuj się. Bo ja, ja, ja dobra, nieważne, nie, nie mówię nic więcej. Nie mówię nic więcej. Mam tutaj Kinder Joya. Ja sobie tutaj zmontuję coś. Tutaj coś jest do zmontowania.
Ja pierdolę.
Wystraszyłeś się dinozaura, czy tam ryby.
No.
<laughs>
Też się przestraszyłem, jak pierwszy raz tu grałem.
Co to jest za gówno? Jakaś piłka.
No, grubo tam imprezę rozkręcacie. Najpierw idą czerwone i niebieskie.
A wy się w końcu zbugowaliście, czy nie?
Nie, nie, udało się nam rozdzielić i schować osobno.
Jesteś tam, Konrad, gdzie wtedy wygrałem, co wygrałeś ze mną, co cię nie znalazłem?
Tak, tak.
I tam jest też Hubert?
Nie, to już za duża podpowiedź.
Aha.
Oż kurwa no.
Jak to idzie, gówno? Tak? To się tak robi? Kurwa, chodź. Chodź mnie wkurwiaj. Zaraz coś pewnie złamię.
O kurwa.
<laughs> Mateusz się wystraszył.
<laughs> Co, byłeś też koło tego potwora? Kurwa.
Ale ciemno było.
<laughs> Cóż wy jesteście chorzy.
Ty nas widzisz?
No mogę wam spectating, nie? No. Ej, Konrad, ale ty źle stoisz.
Tak? No u mnie stoję dobrze. Więc nie wiem.
No ale tu pa- patrzę, na pewno jesteś źle.
Ale czekaj, ja ci coś napiszę.
No i ty też jesteś źle. Wy obydwoje źle stoicie.
Ja tam ten gość na końcu takiego korytarza, to co? On mnie zabije, czy co?
Nie, to tak jest. Aha, no chyba, że.
Mam nadzieję, że to tak jest.
Ale mi się wydaje, że nie.
Ale pe pewności, pewności nie mam, nie?
Ale że co? Też mi napiszcie. <laughs>
To Bamber napisz, bo jestem zajęty bu budową piłeczki.
Bo ja tak w sumie przypadkiem tu jestem. <laughs>
Czego mi tu bra... Okej, jeszcze dwie części.
Ale wy możecie być tymi beczkami?
Cholera!
No i byli bokiem ustawieni, nie?
No, źle byli ustawieni.
Byliśmy bo...
No mówiłem.
Aha, czyli okej.
Mati, oni nie byli w środku nawet.
Na zewnątrz byli?
No.
A jeden z nas chyba koło nas przechodził.
Ej!
Mateusz, my byliśmy tymi śmietnikami, koło których był.
No, a przecież strzeliłem do was!
No ale to my mamy dużo życia.
Ja pierdolę, mnie to tak wkurwia.
<laughs> Ale my mamy a lot of health.
Bo ja się obkręcałem i patrzę, ktoś jest, o, mówię po mnie. Strzelił do mnie, mówię, o, świetnie. I po chwili odszedł. Fajnie.
Złożyłem akurat idealnie tą piłkę, a zaraz się nią pobawię.
Co jest, wy jesteście tymi?
Nie, no my teraz szukamy.
No ale kurwa dlaczego? Ja nawet się nie odrodziłem, tylko przez przypadek się zamieniłem w coś, to akurat przeszukiwałem i jestem tym czymś. Nawet mnie nie odrodziło nigdzie.
Wow.
Wiecie, że nawet jak najadę na kogoś, to mam jeden procent
Hej!
Co?
życia na przykład? Gdzie ty ten klucz znalazłeś w ogóle?
A? Kurwa. <laughs> Tak się nie bawimy.
Ej, na coś granatnik Kondi.
Prawy przycisk myszy.
I musisz mieć karabin.
<laughs> Dobra, Babet, jego chyba nie będzie
Ryba!
Mati!
trudno znaleźć, nie?
Co?
Fajnie.
Niech... No fajnie, nie? Fajnie, że, fajnie, że akurat przeszukiwałem to, nie?
Fajnie. No.
I, i zamieniłem się w to i kurwa nic nie mogłem z tym zrobić.
Nie spodziewam się, co zrobiłeś mniej więcej.
Tu jest ogółem bajzel. Mówicie, że Matiego łatwo znajdziemy?
Dobra, na zewnątrz i w... No, na zewnątrz i w tym pierwszym pomieszczeniu na pewno go nie ma.
Pomieszczenie z beczkami. Ło! O kurwa.
Dobra, tu go też nie ma, w pomieszczeniu z potworem.
No. Co za gówno. Hm. Ej, no nie możemy go znaleźć? Serio?
Dobra, tu też nie. No, w tym drugim pomieszczeniu też nie.
Ławką jakby co nie jest. No kurde. Ej. A czemu tu jest krew? Ty biłeś tego gościa w garniaku, dlatego krwawił.
Tak. Życie ci to zabiera.
Okej. <laughs> Okay. Dzięki, że powiedziałeś, żebym go bił. <laughs>
Nie wiem, czy on nie będzie którymś ty, z tych.
To ja tobie to zostawiam, a ja idę szukać gdzieś indziej.
Dobra, walić to.
No. Dwie minuty zostały. No to, to tu chyba zawsze stało.
No, musi być albo do góry, albo w tym dużym. Tu nie ma najmniejszej szans. No to już ich...
A na zewnątrz, na zewnątrz nie ma?
Tak, na zewnątrz przeleciałem cały plac dookoła.
Dawaj, chodźcie tu. What the fuck.
No chyba, że był samochodem, albo za samochodem jest. Dobra, to wyszukajcie, a idę jeszcze przeszukam park.
Łóżka nie, teczka nie.
Ej!
<laughs> Coś ty zrobił?
Zabiła cię grawitacja! <laughs>
Aha, skoczyłem na samochód. No przewracajcie wszystkie beczki.
Czy ja w ciebie strzelam, Mateusz?
Nie.
Nie? The fuck?
Pokaż, ile, ile jest samochodów?
Cztery, pięć.
Chyba pięć zawsze było.
To nie zawsze było. Lampy chyba wszystkie się zgadzają, tabliczki się zgadzają. Tu leży martwy bamber, to się zgadza.
A tu drzwi do góry zawsze były zamknięte?
To z tej strony są zamknięte.
No, drzwi są zamknięte. No a w sumie jak tak teraz sobie lecę, to kurde, to jest puste po prostu i nic więcej.
Kurwa. Minuta została.
No jego, jego by się nawet nie dało ruszyć, Hubert.
Aha.
Nawet nie przepchniesz go. Jak się lekko rusza, to już na pewno nie on.
Nie.
No beczką nie jest.
Stołem też nie.
A te kartony tam na dole?
Ej,
Nie.
Co jest?
Konrad, weź zobacz te śmieci takie czy ja, bo jak to się zamienia, to się ciężko rusza. Pamiętasz ten taki długi kij ze śmieciami?
Tak, tak, tak. A to? Nie.
Dawaj szybko.
Mówisz o tym.
No.
A to się przesuwa, jak ja w to wchodzę.
Tu są aż trzy. Nie wiem, czy to dwa nie były? No kurde.
Sprawdzę każde. Ale Mateusz chyba to wygrał.
To jest niemożliwe.
No.
To jest niemożliwe, kurwa.
Jest kartonem!
Fajnie, że się...
<laughs>
Jakim?
Ja nie byłem w pokoju z kartonami.
Tu?
No. Skocz, Mati.
Ja myślałem, że bardziej wtopiłeś. Ja myślałem, że to, mówiąc, że wtopiłeś, to... O, dobra, nieważne.
Chłopcom go po prostu dotykał jak nie wiem co.
No, bo ja byłem generalnie jakoś tak zbugowany z trzema innymi i popchnęły mnie jakby wtedy, jak w tym momencie, jak mi Hubert popchnął. No i tak wyszło, że zami- zamieniłem się w coś, czego w ogóle nie chciałem, o tak przez przypadek i... I chuj.
Tak jest najlepiej.
Kurwa. <laughs>
<laughs>
Spoko, Hubert.
Ja.
<laughs> Jesteś przy...
Ale tylko dlatego, że się ruszyłem, czy?
Nie.
Nie, no to za słupem stał...
To po prostu.
Telewizor stał za słupem.
Ja tak, a tak się, a tak się okręcę po prostu.
Wy jesteście idioci, nie?
Dzięki, Hubert.
Co, mówisz, że nas znajdą, tak?
Nie wierzę.
Znaczy nie wiem, czym jest Konrad, ale... Mi się wydaje, że lekko nie będzie.
Mogą nas teoretycznie, no zobaczymy. Zobaczymy.
Wyjątko, wyjątkowy pomysł, muszę przyznać.
Dzięki.
I ma, nie mamy latarki?
Na F jest latarka.
LOL? Konrad, to w to się da w ogóle zamienić?
No, hopie.
LOL? Ja myślę, że ty jesteś czymś innym. What the fuck?
A wy możecie być tymi beczkami, czy nie jesteście tymi beczkami?
Możemy być beczkami, kartonami, tak się umówiliśmy.
Ale nie, ale możecie tam wejść w to pomieszczenie niebieskie?
No.
Aha, dobra.
Wszystkie obowiązują. Jakby było nas mniej, to tak samo jeszcze na innej mapie też jest yy, z beczkami taki rozpierdol.
A gdzie jest to wejście w ogóle do tych beczek?
No piętro jest drabina taka, na, na tym długim korytarzu. Co? No ja zaraz jadę do Wolsztyna na chwilę, a czemu? No to idę. Dobra, no zaraz idę.
Jak ja na was patrzę, to mogę jakąś sobie kamerę obkręcić? Chyba nie, nie?
No właśnie się nie da. Ale nie wiem, jak naciśniesz F dwa, możesz zmienić team. I chyba możesz przełączyć się na spectate, tylko przed końcem rundy byś musiał wrócić. Nie? Do drużyny.
Okej, to, to wrócę.
No to wciśnij po prostu spację i se lataj.
To kurwa każdy się pyta pięćset razy, a teraz Wolf wyskakuje, że można na spację.
To ja mam być w props w sumie teraz. Mateusz napierdziela w beczki. A Wolf? Gdzie jest Wolf?
Gdzie jest krzyż? No! <laughs>
Czym był Mati?
Beczką. Nie wiem, czy, o, nie wiem, czy Oskar też gdzieś tu nie siedzi.
No ej.
Gdzie powędrowała moja piłeczko?
Bo sprawdzam te same beczki, ale...
No ale tylko może być beczką, bo już tutaj też wszystko przejrzałem. Co jeszcze, czego nie sprawdziłeś którego sektora?
Wszystko już sprawdziłem.
Czekaj.
Przydałoby się, przydałoby się je wszystkie wyjebać. Nie chuj.
Jest! Przeżył, a był beczką.
Był beczką.
<laughs>
Mateusz, popychałeś go, popychałeś go.
Jak był byczku? No to jest pojebane, kurwa.
Ale popychałeś go i on się nie ruszył.
Ale ja jestem w szoku, Hubert, że on przeżył dwa granatniki.
Też.
O, jest chore, kurwa.
Dlaczego mam zacięty ekran?
Zaraz się odetnie, trzydzieści sekund. Bo my teraz szukamy, nie? Tylko że my chyba we dwóch, bo Bamber gdzieś poszedł.
Okej.
Ja już idę.
Ale zobacz to.
A! Wygraliśmy jak coś.
A kogo zabili?
Mnie zabili.
A mnie nie.
Rozłam mnie właśnie.
Ciebie nie. Dwa granatniki przeżyłeś.
Co?
Tu ktoś szedł. Tu ktoś coś zrobił. Garnek tu leży. Ktoś może być garnkiem.
Dobra, nic na stole.
Jest na stole?
Z, z tej strony też nic nie leży. Tu leży puszka jakaś.
Ryba.
O. Czym był?
E, puszką pod samochodem.
Dobrze tam zostałeś.
Ma...
Ta kryjówka jest tak chujowa. Tak zjebałem. Wkurwia mnie to, że podnoszę... Kliknę, chcę tylko się zamienić w przedmiot, a ja go kurwa podnoszę i rozwalam wszystko.
Tu trzeba gentle.
Jebać gentle.
U dużej hali już ktoś był?
Co, nie ma szans w tym pokoju? Dobra, no to pokoje na pewno nie. Ja idę już szukać beczki. Jakby był beczką.
A zobaczcie, gdzie jest syf może.
No w dużej hali był, były przewrócone dwie ławki. Sprawdzam jeszcze.
W dużej hali? No to tam musiał być Mati, bo Ernest był na starcie od razu, nie?
Śmieciami chyba nie jest. Ten kibel, ten kibel na środku zawsze stał, nie?
Chyba tak.
A nie wiem, jak to jest, bo ja ogólnie jak podchodziłem do Ernesta i na niego celowałem, to miałem wyświetlone Wolf jeden procent.
No tak jest. Czasami tylko jak jesteś dużą rzeczą, to się nie zawsze wyświetla. Ale jak małe zawsze się wyświetlają.
Ja jestem w razie czego w pomieszczeniu ze skrzyniami, nie?
Ja beczki szukam.
Beczką chyba nie jest.
No powiem wam tak, że kurde... Skrzynię, skrzynię ciężko przeszukać, bo to jest ogólnie syf. No tu chyba wszystko przesuwam.
Jak ten granatnik się używa?
Beczką nie jest.
Prawy przycisk myszy. Musisz mieć ten S M G, nie? A też sieknę, co to?
Wiesz, tu już nic nie zostało.
Mam pięć.
Okej, dobra.
A ta tu?
Możesz ją podnieść? Możesz, to nie Mati. Dobra, Matiego tu nie ma. Szybko, idziemy gdzieś indziej. Kurwa. <laughs>
Te dwie ławki, tutaj jest wysunięta. Nie. To ta. Też nie.
Zabiłem go.
Gdzie był? I czym był?
No był tymi, tymi śmieciami.
Uderzyłeś mnie, uderzyłeś mnie, Konrad.
No jak ja? Kurwa.
No ja uderzyłem i nie straciłem życia, to już wiedziałem.
<laughs> Okej.
Dobra.
Nie wiem, zrobimy inną mapę, tu nie ma gdzie się chować już nawet.
Kolejny materiał z Prop Hunta. Eee, w zasadzie, co ja mogę tu więcej dodać? Powody niewrzucenia go te same. Po prostu zapomniałem i seria gdzieś tam wylądowała w koszu niestety, ponieważ z tych odcinków z Prop Hunta osobiście byłem bardzo zadowolony, ponieważ były zabawne. No cóż, szkoda, ale przynajmniej dwa udało się uratować. Więcej odcinków z Prop Hunta już niestety na kanale nie mam. Mój błąd, że usunąłem, ale przynajmniej dwa udało mi się wrzucić.